Siema, siema! Witam was w kolejnym odcinku Prosto do Matury. Samochód kosztował trzydzieści tysięcy złotych, jego cenę obniżono o dziesięć procent, a następnie cenę po obniżce obniżono o kolejne dziesięć procent. Po tych obu obniżkach samochód kosztował. Więc teraz tak, wiemy, że na początku sto procent to jest sto trzydzieści tysięcy złotych, tak? To jest nasze sto procent. sto procent. Czyli tak, jak odejmiemy od tego dziesięć procent, to dziesięć procent z tego proporcją sobie rozwiążemy. To jest trzy tysiące złotych, tak? No to jak odejmiemy dziesięć procent, to zostanie nam dziewięćdziesiąt, czyli zostanie dwadzieścia siedem tysięcy. trzydzieści tysięcy minus trzy tysiące, dwadzieścia siedem tysięcy złotych, tak? I teraz to dwadzieścia tysięcy złotych, co nie? Po tej pierwszej obniżce to jest znowu nasze, bo to to było po, po tych pierwszych, co nie? To jest znowu nasze nowe sto procent. Nowe. I od tych stu procent następnie potem ponownie obniżono o dziesięć procent, ale nie dziesięć procent z tych trzydziestu tysięcy, tylko dziesięć procent z tej nowej. A teraz dziesięć procent z tej nowej ceny, no to już nie będzie trzy tysiące złotych, tylko dwa tysiące siedemset. Jest różnica. Jest różnica. Jak odejmiemy, to otrzymamy dwadzieścia cztery trzysta złotych. Tu jest klucz. Tu w tym momencie, że te dwadzieścia siedem tysięcy, to jak robimy znowu obniżkę dziesięć procent, to nie jest o te dziesięć procent znowu trzy tysiące tej ceny pierwotnej, tylko tej ceny już po pierwszej obniżce. Od nowa to jest nasze sto procent. Jak odejmiemy dziesięć procent, to już jest dziesięć procent, nie jest trzy tysiące, tylko dwa tysiące siedemset, bo to jest z innej kwoty. No i odejmiemy sobie różnicę tu, policzymy tak jak tutaj i wyjdzie nam dwadzieścia siedem tysięcy minus dwa tysiące siedemset, dwa tysiące dwadzieścia cztery trzysta. Odpowiedź D jest prawidłowa. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami. Co więcej, zapraszam Was do wysyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał. Zapraszam Was również do komentowania. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia. Możecie na jakikolwiek temat pisać ee, komentarze, mogą być jakieś dowcipne, cokolwiek. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, tak jak mówię, za najbardziej oryginalne serdecznie dziękuję. Możecie napisać, czy Wam się film podobał, nie podobał, czy było wszystko jasne. Jeżeli coś nie było, to napisać w komentarzu, że czegoś nie zrozumieliście. Na każdy komentarz z chęcią odpiszę. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.